Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, mienie wiatru łapką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od roku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś na grób go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc i wiatr zapach niesie. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają.
Wszystkich tutaj Przybyłych, witam najwspanialsze dzieci, witam wszystkich mieszkańców, którzy przyszli razem ze swoimi pociechami. Wirtualnie chciałam podzielić się z wszystkimi mieszkańcami, z Wami opłatkiem, życząc wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego, samych dobrych rzeczy, tak, żeby Wam zawsze słoneczko świeciło, żeby Wam uśmiechu nie brakowało, żeby każdy człowiek był dla Was życzliwy i wszystkie marzenia, które gdzieś tam macie w swoich serduszkach, by Wam się ziściły, by Boża dziecina Wam błogosławiła. Życzę tego wszystkim mieszkańcom miejscowości Długie, wszystkim organizacjom koł gospodyń. Życzę strażakom wszystkiego co najlepsze. Życzę także Radzie Sołeckiej, aby nasze decyzje i praca nie poszły na marne, żeby po prostu wszystko było dobrze. Życzę także Radzie Rodziców, naszej wspaniałej Radzie Pedagogicznej w Długiem wszystkiego co najlepsze, by to, co zaplanowaliśmy w przyszłym roku, aby się spełniło i najlepsze życzenia także dla naszego radnego, także wszystkiego co najlepsze także dla niego, łamiąc się opłatkiem życzę wszystkim. Organizowaliśmy konkurs na najpiękniejszą ozdobę choinkową. W konkursie wzięło udział trzydzieści trzy osoby, a więc jak na naszą miejscowość bardzo dużo. Mieliśmy wspaniałych sponsorów. Głównym sponsorem to jest R A F Ekologia. Bardzo dziękujemy panu prezesowi Januszowi Nagnajewiczowi. Za sponsoring także dziękujemy radnej Sejmiku pani, pani Joannie Brill. Także za sponsoring dziękujemy Marcinowi Józefowiczowi, radnemu powiatu oraz burmistrz gminy Jedlicze Jolanta Urbanik, oczywiście nie pomijając także sponsoring Rada Sołecka i Koło Gospodyń w Długiem. Żeby później już nie przedłużać, bardzo dziękuję za pomoc tutaj w ubieraniu choinki. Tomasz Michniewski, Marek Rozmus, Jan Peszko. Dziękuję bardzo za jury, oczywiście Magdzie Dąbrowskiej, która także była członkiem jury, i wszystkim dzieciom, które tutaj przyszły i pomogły nam, aby ten konkurs właśnie się odbył i był wspaniały. Za momencik ogłoszenie konkursu. Bardzo proszę, aby tutaj się ustawiły dzieciaczki w kolejności, jak będę czytała, i będziemy zaraz wręczać nagrody i ogłaszać konkurs. Lena Kubit. Tutaj proszę w rządku sobie stanąć. Lena Kubit. Julian Marszał. Maja Dąbrowska, to nie będzie jej dzisiaj. Adrian Kowalczyk. Adrianek Kowalczyk, nie ma Adrianka. Nadia Klatka. Fabian Marszał. Nie ma Fabianka. Zuzia Płonka. Liliana Grzesik i Milenka Tłuściak. Milenka, zapraszam. Ktoś jeszcze przyszedł, tak? Nie. Puszczą. Dobrze, już ogłaszamy wyniki i proszę bardzo. Od wyróżnienia. Wyróżnienie otrzymuje Milenka Tłuściak. Dajemy prezenty bez podawania dłoni, życzenia i podziękowanie dla Milenki. Milenka Tłuściak. Ta najmniejsza, tak właśnie. Duże brawa dla Milenki. Duże brawa dla Milenki. Kolejne wyróżnienie Lilianka Grzesik. Lilianka Grzesik. Wyróżnienie.
To może ja jej pomogę.
Już Lilianka dostaniesz. Proszę bardzo. Duże brawa dla Lilianki. Duże brawa dla naszej Lilianki. Kolejna Zuzia Płonka. Super. Kolejny Fabian Marszał, to mamusia odbierze nagrodę. I Nadia Klatka.
Proszę bardzo, duże brawa, duże brawa dla Nadii i dla Fabianka oczywiście. Super. I teraz miejsce trzecie, to będzie Maja Dąbrowska, nie ma jej, to proszę zostawić. Kolejny Adrian Kowalczyk, także go nie ma. To drugie, Julian Marszał. Julian Marszał, miejsce drugie. Duże brawa dla Julianka. Proszę, Julian. Duże brawa dla Julianka Marszała. I miejsce pierwsze Lena Kubit. Duże brawa dla Leny oraz nagroda. Proszę bardzo, Lenko. I nagroda, i dyplom oczywiście. Proszę bardzo, teraz macie wspólne zdjęcie. Super. Dobrze, i odłóżcie. Możecie sobie iść usiąść. Duże brawa dla dzieciaczków wspaniałych. Pięknie. Dziękujemy Wam bardzo. Kolejna kategoria to będzie kategoria jeden trzy. I zaczynamy od wyróżnienia. Antoś Dąbrowski, to go nie ma też. Karolina Kogut, zapraszamy. Zapraszamy Milenkę Ryczek, Szymon Matyjaszczyk, Oliwia Kiełtyka, Hubert Janik i Malwina, Bo, y, Malwinka Bobrowska. I teraz będę ogłaszała wyniki. I teraz kolejno od wyróżnienia. Antoś Dąbrowski wyróżnienie, Karolinka Kogut wyróżnienie, już dostała. Duże brawa dla Karolinki. Trzecie miejsce Milenka Ryczek. Bardzo proszę. Duże brawa dla Milenki. Drugie miejsce Szymon Matyjaszczyk. Duże brawa dla Szymona. I Oliwia Kiełtyka, drugie miejsce. Duże brawa dla Oliwki. Proszę bardzo, Oliwko. Trzecie miejsce. E, przepraszam, e, pierwsze miejsce Hubert Janik. Zapraszam Huberta, jest Hubercik. Hubert Janik, pierwsze miejsce. Duże brawa dla Huberta. I Malwinka Bobrowska, pierwsze miejsce ex aequo. Duże brawa dla Malwinki Bobrowskiej. Bardzo proszę.
Teraz nagrodzimy wszystkich dużymi brawami, ogromnymi brawami. Super, dziękujemy bardzo. Bardzo prosimy sobie usiąść. Dziękujemy Wam. Kolejna grupa to będzie klasa cztery sześć i poprosimy Maciej Czekański, Maja Grzesik, Dawid Kowalczyk, Oskar Woźniak, Olaf Olbrecht, Jakub Kubit, Kamila Kogut, Zuzia Janik, Maciej Jamrogiewicz, Nikola Zawisza. I teraz wyróżnienie. Maciej Czekański. Duże brawa dla Macieja. Maja Grzesik. Duże brawa dla Majeczki. Dawid Kowalczyk. Jest Dawidek, to później weźmie bratu też, dobrze? Dla Dawidka, proszę bardzo. Duże brawa dla Dawidka. Oskar Woźniak. Duże brawa dla Oskarka. Miejsce trzecie. Olaf Olbrecht. Proszę bardzo, Olaf. Jest? Jest tam na końcu. Mhm. Proszę, duże brawa dla Olafa. Jakub Kubit, także miejsce trzecie. Zapraszamy Jakuba.
Jakub, który?
Jest Jakub.
Ręka do góry.
O, jest tutaj, w tej kurteczce. Duże brawa dla Jakuba jeszcze raz. Miejsce drugie. Kamila Kogut. Proszę. I Zuzia Janik. Duże brawa dla Zuzi i dla Kamilki. Miejsce drugie.
Zuzia.
Proszę. Miejsce pierwsze. Maciej Jamrogiewicz. Duże brawa dla Macieja. Tutaj stoi pierwszy. Dobrze. I miejsce pierwsze Nikola Zawisza. Także duże brawa dla Nikoli. Nie ma Nikoli? To odbierze Marta. Dobrze. Dla Nikoli. Także duże brawa wirtualnie dla Nikolki.
Bardzo dziękujemy. Klasa szósta i wyższe klasy. Teraz wyróżnienie otrzymuje Bartek Czekański. To może brat podejdzie. Brat, proszę, daj wyróżnienie dla Bartka. Wyróżnienie Bartek Czekański. Duże brawa dla Bartka. Trzecie miejsce Julia Jerz. No tutaj siostra odbierze od za Julię. Duże brawa dla Julii. Drugie miejsce Dawid Janas. Już jest, jest. Drugie miejsce Dawidek Janas. Duże brawa dla Dawida. I pierwsze miejsce Aleksandra Janik. To Zuzia odbierze. Duże brawa dla Oli. Duże brawa dla Oli i dla wszystkich, którzy brali udział w tym właśnie konkursie. Jeszcze mieliśmy y, także nagrodę dla Alinki Peszko, która wykonała przepiękne tutaj y, zdobienia na choinki, na choinkę, takie y, koronkowe. Ona jest bardzo skromna, ale tam można zobaczyć te właśnie, y, tam gdzie mamy te wszystkie nagrody, to także możemy zobaczyć. Bardzo proszę, Halinko, y, odbierz także nagrodę. Ona jest bardzo skromna, ale naprawdę nam pomaga i, i wspaniałe rzeczy robi i tworzy. Dziękujemy, duże brawa dla pani Alinki jeszcze raz. Na tym będziemy już e, kończyć, tylko proszę teraz tak, odłożyć te swoje nagrody. Każdy podejdzie powolutku, najpierw klasa zero do e, tutaj do stolika, odbierze tutaj swoją zawieszkę i pójdziemy na zewnątrz, zawiesimy na choinkę tą właśnie zawieszkę, aby ta choinka wyglądała pięknie, prawda? No właśnie. Połóżmy sobie nagrody, tutaj albo mamusi dajmy i tylko zawiesimy, nawet przestało padać, tylko że ślisko troszkę. I zawiesimy zawieszkę. O, proszę bardzo, jak pięknie. I druga, jaka nasza choinka będzie piękna. Zobaczcie, jak to będzie cudnie. Idą dzieciaczki. Ślicznie. Zawiesimy zawieszki. Uważajcie, bo ślisko, ale zawiesimy.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem Oddajmy, oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będziem widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Gdy drogi pomyli los my i oczy mgłą zasnuje, miej sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak kwas zakiełkuje, miej sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę.
Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych. I pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sieć. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.